O, nie wierzę. O, nie wierzę. Jesiotra szczeliłem. No nie wierzę. Nie wierzę w to. Co tu się dzieje? No nie wierzę. Widzicie to, co ja? Mój pierwszy w życiu jesiotr. Złowiony na gumkę. Na Savage Geara Trouta. Wracaj. Potworze. Piękny jesteś, naprawdę. Piękny jesteś. O Jezus, nigdy w życiu tak pięknej ryby nie złowiłem. Idź. Płyń, wariacie. Cześć. O, beautiful. Beautiful fish.